W dzisiejszym materiale sprawdzimy, czy po zakupie nowego kanistra na benzynę czy na olej napędowy w środku są jakieś zanieczyszczenia, jakieś pyły, osady. Także wlejemy czystą benzynę, wypłuczemy, wlejemy do czystego naczynia szklanego i zobaczymy, czy jakieś brudy, jakieś paprochy, jakieś pyły są widoczne. No. Aż tak? Czemu takie ciśnienie? No i dobra. Wlejemy teraz do słoiczka i sprawdzimy, jak to wygląda. Czy nowy kanister nadaje się od razu do użytku? Jakiś pyłek jeden pływa, ale moim zdaniem nadaje się jak najbardziej i to pokazuje, że taki kanister od razu jest gotowy do używania. Także jeżeli się boicie, to nie obawiajcie się, jedźcie na stację paliw po zakupie i tankujcie. I nic wam nie będzie, a jeżeli będzie jakiś jeden pyłek, tak jak jest u mnie, to powinien filtr paliwa go po prostu wyłapać. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów, piszcie w komentarzu.